Dzień dobry, dzisiaj Państwu przedstawiamy kolejne ciekawe auto po montażu instalacji gazowej. Jest to Mazda w wersji 6 z 2017 roku. Tutaj typowo auto import z Ameryki z 2,5 litrowym silnikiem o mocy 192 koni. Została tutaj zamontowana instalacja KME Nevo Sky Direct do aut właśnie z wtryskiem bezpośrednim. To jest dodatkowym emulatorem zaworu pompy. I tak, trochę faktów. Spalanie benzyny w takim aucie jest około 10 litrów. Po montażu LPG mamy spalanie na poziomie około 11-12 litrów i do tego dotrysk benzyny, czyli zaoszczędzimy na każdym 1000 km blisko 260 zł. Zbiornik w aucie został zamontowany w miejscu koła zapasowego. Niestety jest tutaj bardzo skromna wnęka. Klient sobie zażyczył zbiornik 409-litrowy, co daje nam około 38 litrów gazu i zasięg blisko 350 km. I tak, podsumowując, cena zestawu w tym konkretnym aucie jest to 5250 zł, czyli zwrot nastąpi po około 20 100 km. Dziękuję, zapraszam na kolejne filmy.